Operacja lato dobiega końca, a w tym momencie rozpakowuję Aubla, chyba najbardziej wyczeki-, wyczekiwany pojazd z tych wszystkich, które były do wygrania. W tym momencie wiem, że będę tego żałował, ale mimo wszystko postanowiłem to zrobić i pokazać Wam, jak on się sprawuje w bitwie dla tych, którzy jeszcze się nie zdecydowali. Oprócz tego parę słów na temat pozostałych pojazdów oraz nowinek, które już zagoszczą niedługo w grze War Thunder po update'cie jeden dziewięćdziesiąt jeden. Zapraszam na kolejną część War Thunder po polsku. A więc zaczynamy od japońskiego Judasza. A tak na serio to Yudachi oczywiście każdy wie, szczególnie ci, którzy celowali w coś z pływaków właśnie w tym evencie, a można było. Wydaje mi się, że lepszym okręcikiem z tych dwóch jest jednak brytyjski River Class K dwieście czterdzieści sześć, tak przy okazji K dwieście czterdzieści sześć, bardzo historyczny, historyczna jednostka właśnie tej klasy. Jeżeli chodzi o tego Yudachiego, wyposażony on tak zapewne, jak już wszyscy wiecie, wieżyczka, działo typu trzy, kaliber sto dwadzieścia siedem milimetrów razy dwa, dwie takie wieżyczki, wieżyczka działo typu sto dwadzieścia siedem milimetrów osobna, czyli pięć luf w sumie, wieżyczka razy dwa, czterdziestomilimetrowy działko, ale szesnaście torped, gdzie możemy wystrzelić dwie salwy po osiem z przeładowaniem. E, jako ciekawostka, e, ta jednostka ma pociski czterysto milimetrowe z zapalnikiem odległościowym. One trochę wyglądają jak igiełki, mają bardzo mały pen, ale tak jak widzicie, jeżeli chodzi o samoloty, dość dobrze sobie radzą. No i byłoby wszystko pięknie, gdyby nie fakt, że nie można zmieniać różnych rodzajów tego dodatkowego uzbrojenia właśnie w trakcie gry. Dlaczego mówię niestety? No bo oprócz dział głównych mamy tylko to właśnie, te igiełki jako uzbrojenie dodatkowe, a przeciwko okrętom, ja wam zaraz to pokażę, te igiełki Właśnie tak się sprawują, czyli praktycznie wcale. Większość graczy zapewne jako taki bajer, tak to nazwijmy, będzie używała właśnie dokładnie tych pocisków. Być może one są jeszcze zbagowane, nie działają dokładnie tak, jak powinny. No, ale, ale sprawdźmy, no właśnie, no i zostaną naprawione, być może zostaną naprawione, jeżeli są zbagowane w przyszłości, wtedy będą działały trochę inaczej, wszyscy będą ich używali, ale być może działają tak, jak powinny, a więc należałoby sprawdzić, jak te pozostałe działka czterdzieści, znaczy amunicja z tych działek sobie radzi, a więc przełączmy się szybciutko na drugi, drugie podejście. No i mamy tutaj właśnie podejście numer dwa, amunicja uniwersalna, tak jak widzicie tutaj na screenie jestem przełączony na uzbrojenie dodatkowe. Zobaczmy, jak to sobie radzi z tymi maluchami oczywiście. No i e, różnica jest e, olbrzymia. Zobaczmy jeszcze strzelanie do przodu. Również e, mniejsze te łodzie pościgowe, e, kutry czy łodzie torpedowe nie będą miały większych szans przy e, kilku trafieniach, e, ale sprawdźmy teraz, jak sobie e, poradzi sam bot, e, strzelając do samolotów. Ja się tutaj przełączam na wieżyczki główne. No i zobaczmy, e, jak z tą amunicją e, okręt sam sobie poradzi e, z zbliżającym się samolotem. Ogień dość celny i od razu pierwsze trafienia, później już kolejne i samolot znacznie szybciej strącony. Tak więc moja rekomendacja, używajcie każdej innej amunicji, jak nie tylko tych igiełek. Ale oczywiście to, to nie jest jedyne uzbrojenie. Warto tutaj nadmienić o uzbrojeniu dodatkowym. Mamy do dyspozycji szesnaście bomb głębinowych, to na tych, którzy podeszliby nas trochę bliżej, oraz dwa rodzaje amunicji kalibru sto dwadzieścia siedem milimetrów. Są to pociski odłamkowo-burzące o penetracji od pięćdziesięciu czterech milimetrów na tysiącu metrów do dwudziestu siedmiu milimetrów na piętnastu tysiącach. Oba rodzaje pocisków. Te drugie to są takie same pociski, tyle że z zapalnikiem odległościowym. Póki co ten zapalnik odległościowy nie działa tak jak powinien, a nie działa głównie dlatego, że mało kto ma załogi na okrętach Wyszkolone na maksa, na tak zwanego maksa, więc jeżeli nie macie tej załogi wyszkolonej na maksa, darujcie sobie ten rodzaj amunicji, wasi celowniczy będą po prostu wyznaczali odległość nieodpowiednio i pociski będą wybuchały bądź za szybko, bądź za późno. Ewentualnie nie wiem, jak, jak to dokładnie wygląda przy bezpośrednich trafieniach, ale raczej te pociski będą częściej wybuchały przed celem niż w celu. To więc ja, tak jak widzicie, rekomenduję korzystanie z tych zwykłych burzaków. O ile z niszczycielami, małymi jednostkami radzić sobie one będą dość dobrze, no to tutaj jeżeli chodzi o te cięższe krążowniki, no to już tutaj będziemy musieli się opierać na szesnastu torpedach, które ten okręt posiada. Ale przechodzimy do następnego bohatera tego eventu. No i od razu przełączamy się na kolejny samolot P pięćdziesiąt dziewięć w wersji A na pięć trzy Jet, a więc najwcześniejszy samolot odrzutowy, jaki możemy mieć w grze. Do tej pory było to sześć trzy w drzewku niemieckim oraz w drzewku sowieckim. Teraz mamy P pięćdziesiąt dziewięć na battery ratingu, tak jak powiedziałem, pięć trzy. Prędkość maksymalna tego samolotu sześćset dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Pojazd premium, czas pełnego zakrętu dwadzieścia sekund, prędkość wznoszenia, wznoszenia dziewiętnaście i pół metra na sekundę, gdzie się tego absolutnie nie czuje. Działko kalibru trzydzieści siedem milimetrów oraz trzy kilometry półcalowe, czyli dwanaście i siedem. Przy okazji pokażę Wam, w jaki sposób ja testuję samoloty, zanim zdecyduję się na ich zakup bądź otworzenie paczki. Ten samolot w ogóle mnie zainteresował, ale mimo wszystko postanowiłem poczekać, żeby zobaczyć, jaka będzie, jak będzie się wahać jego cena i wtedy ewentualnie podjąć decyzję, czy będę go e, brał, czy nie. Pamiętajmy, że na locie testowym mamy załogę na poziomie zero. Tak więc e, też nie odzwierciedla to tutaj wszystkiego tego, e, tych pełnych parametrów e, samolotu. Tutaj musimy przy, z przymrużeniem oka nieco e, na to spoglądać. No ale zobaczmy, wznoszenie mm, od razu, a olej i silnik zaczyna się przebarwiać na żółto. Ja tutaj nieco przyspieszę, właściwie zaspoileruję. Ten samolot potrafi się grzać dość długo, aż w końcu się przegrzeje. Przegrzewa się przy olej przy temperaturze osiemdziesięciu stopni. Tak, wiem, jest już osiemdziesiąt stopni. Te osiemdziesiąt stopni będzie się utrzymywało dość długo, aż w końcu, tak jak widzicie, już jest pomarańczowe, a za jakiś czas, dłuższy czas zmieni się na czerwone. No więc jeżeli chodzi o wznoszenie, przy około dziesięciu stopniach ten samolot dość ładnie się wznosi. Im wyżej, tym wznosi się szybciej i jest o wiele wydatniejszy. Zresztą no, odrzutowcami nie należy latać zbyt nisko. Tylko że właśnie, czy ten samolot należy traktować jako taki typowy odrzutowiec? Ja raczej w ten sposób nie podchodzę z bardzo prostej przyczyny. Battery rating i osiągi tego samolotu wskazują na coś takiego jak trochę lepszy wersję tych, tych samolotów śmigłowych, które po prostu na zbliżonych battery ratingach są. Tyle, że jest inny rodzaj napędu, który większej przewagi tutaj nie daje. Jeżeli chodzi o wznoszenie, z pewnością tak, no bo porównując, porównując szybkość wznoszenia tego samolotu P pięćdziesiąt dziewięć wraz z innymi samolotami na przybliżonych battery ratingach, faktycznie tutaj P pięćdziesiąt dziewięć będzie miało bardzo dużą przewagę, ale poza tym, poza tym parametrem, no e, raczej niewiele więcej. I teraz tak, ktoś może powiedzieć, że ten samolot jest za O P, za bardzo O P. E, mm, Przypomnijmy sobie, co się dzieje do tej pory w battery ratingu pomiędzy, pomiędzy, aż do, do samolotów odrzutowych, jeżeli chodzi o aliantów. Mamy odrodzenie, rozpoczyna się bitwa i na jakiej wysokości latają alianci. Ten samolot, jestem przekonany, że będzie w stanie zmienić podejście co niektórych pilotów i w końcu alianci zaczną latać wyżej. Tutaj mam, zrobiłem sobie test prędkości. Tak jak widzicie, przekroczone osiemset dwadzieścia, osiemset trzydzieści kilometrów na godzinę przy dość ostrym kącie i średnim wyprowadzeniu z nurka i wciąż ten samolot trzyma się dobrze. A więc teraz sprawdźmy jeszcze dwa elementy, a więc strzelanie z tego działka trzydziestosiedmiomilimetrowego oraz lądowanie na lotniskowcu. Tak więc tutaj jestem już po pełnym w zwrocie i pikujemy w dół.
Czołg średni jako cel, działko czterdzieści pięć pocisków. Pamiętajmy, że załoga tutaj jest w stopniu zerowym. Krótka seria z półcalówek, ładnie, prosto. Jeżeli chodzi o działko dodatkowe, no właśnie, te trzydziestosiedmiomilimetrowe działko, rozrzut przepotężny. Jeżeli chodzi też o same usz-, uszkodzenia te, tych pocisków z tego działka, również to nie powala na kolana. Tak więc ja bym się dla tych, dla tych, którzy będą posiadaczami tych, tego samolotu, bym się raczej skupił bardziej na strzelaniu do innych samolotów niż do celów naziemnych. Mamy trzy rodzaje amunicji: podstawowa z O P nie trzy milimetry, uniwersalna oraz na cele naziemne, tak samo na stu metrach, te same parametry czterdzieści milimetrów na stu metrach, tyle że uniwersalna jest wyposażona w dwa pociski burząco odłamkowo zapalające smugowe i wybuchające po przelocie jednego kilometra, a po, później jest pocisk przeciwpancerno-smugowy. Jeżeli chodzi o amunicję na cele naziemne, jest to miks pociski przeciwko, przeciwpancerno-smugowe na przemian z pociskiem burząco odłamkowo zapalającym, zapalająco-smugowym, samozniszczenie po przelocie jednego kilometra. Tak więc ta amunicja jest chyba lepsza, ale co drugi pocisk będzie miał szansę przebicia pancerza pojazdu naziemnego, jeżeli do takiego będziemy strzelali. Chociaż na battle ratingu pięć trzy możemy spotkać pojazdy, które no, będzie w stanie ten samolot na pewno sobie z nimi poradzić. No ale teraz skupmy się przez chwilę, no bo pamiętajmy, że latając tym samolotem możemy trafić na samoloty japońskie, zarówno jak i Zera, jak i inne, <laughs> no głównie Zera, no nie oszukujmy się, J dwa M dwa, Zera we wszystkich postaciach, A siedem M dwa, bardzo groźnego przeciwnika, tak samo jak J dwa. Tak więc Japończycy na pewno będą cholernie trudnym przeciwnikiem dla tego samolotu. Mniejsza o większość, musimy nauczyć się albo sprawdzić, czy tym samolotem jest w ogóle możliwość podejścia do lądowania. Prędkość przeciągnięcia tego samolotu jest dość niska. Powiem wam uczciwie, że nie sprawdziłem jak, ale tak widzicie, sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę się wciąż utrzymuje. Mała prędkość na podwoziu, jednak nie da się wyhamować na tak krótkim pasie. Zobaczmy, czy uda się wystartować z tak krótkiego pasa przy prędkości stu trzydziestu przy rozpoczęciu. No na styk, ogon prawie wykąpany, ale można, można wystartować. Tak więc tutaj ekstra, ale zróbmy jeszcze jedno podejście, bo tu chodziło o wylądowanie na lotniskowcu, a więc spróbujmy zrobić to jeszcze raz, tyle że bez podwozia, dwa silniki, tak więc konstrukcja powinna być stabilna przy przyziemnieniu. Nie ma fulla paliwa, czyli teoretycznie nie powinno dojść do zapalenia. Nawrót będzie trochę bardziej zwariowane lądowanie, bo nie chcę tutaj robić pełnego nawrotu. Klapy, lądowanie, podchodzimy, trochę duża prędkość, sto dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, o trzydzieści wyższa niż była poprzednio. Pomogłem sobie lekko uzbrojeniem, a teraz siadamy na pokładzie. No trochę poiskrzyło, ale bez większych problemów. Tak więc jeżeli chodzi o bitwy e, z lotniskowcami, te bitwy, w których nie ma lotnisk normalnych, będziemy w stanie wylądować i się naprawić. A więc przechodzimy do Aubla. A teraz bardzo krótka jazda nowym pojazdem Aublem na wymarzonej mapce, jakim jest Kursk. Kursk. E, bardzo szybki pojazd, e, bardzo przypominający po, tego poprzedniego Aubla. E, ja ogólnie nie jestem zadowolony i tak jak się spodziewałem, e, żałuję, że rozpakowałem e, ten pojazd e, i dziwię się sam sobie. To jest oczywiście tylko i wyłącznie moja opinia, on absolutnie nie pasuje do mojego stylu gry, co mnie dziwi właśnie z tego względu, że lubię bardzo dynamiczną jazdę, lubię szybkie pojazdy i niekoniecznie stawiam na uzbrojenie. Ma on sporą siłę ognia i nieźle sobie radzi z sowieckimi pojazdami, trochę gorzej, jeżeli chodzi o brytyjskie i amerykańskie. Ale przede wszystkim póki co, prawdopodobnie z racji tego, że jest tych pojazdów aż tyle, no bo wiadomo, każdy, kto go zrobił, chce go teraz objeździć, stał się po prostu narzędziem do ekspienia wszystkiego, co jest szybkostrzelne na innych nacjach, czyli przede wszystkim pelotek oraz innych pojazdów wyposażonych w półcalowe karabinki. Pancerz praktycznie żadny, no bo mamy osiem milimetrów blaszki z każdej strony i można się nadziać nawet na zupełnie przypadkowy ostrzał z nie wiadomo skąd. Do tego odłamki, które trafiają nas z bomb oraz innych pocisków eksplodujących nieopodal. Zauważyłem, że niewielu graczy w ogóle zdaje sobie sprawę, jak używać tego pojazdu, co też jest dziwne, no bo To nie jest pierwszy tego typu czołg w, w grze, czy pojazd opancerzony, jakby to nie brzmiało. Tak czy inaczej ma się często wrażenie, ja mam przynajmniej takie, że gram z totalnymi nubami, ludźmi, którzy mają czołgi na niższych erach i teraz po raz pierwszy doświadczają czegoś odnośnie grania na wyższych battle ratingach. Spodziewałem się, że będzie coś w, w stylu Centauro, czyli również wielki hejt na ten pojazd, jednakże Centauro mimo wszystko wydaje mi się bardziej przyjemnym, przyjaznym pojazdem, szczególnie jeżeli mówimy o battle ratingu osiem zero. Tak czy inaczej, mi radość grania tym pojazdem, mi ten pojazd nie sprawia radości grania i raczej rzadko będę go zabierał, chociaż z pewnością na przybliżonych battle ratingach będę. Nie miałem okazji sprawdzenia tego pojazdu, jak sobie radzi z naprawdę wysokimi battle ratingami, czyli tym plus dwa w zasadzie, no bo dziesięć zero jest najwyższym. Pograłem tylko na zbliżonych, ciągle rzucało na dziewięć zero, oprócz kilku bitew i głównie helikoptery, które są dużym utrapieniem dla tego pojazdu. Zresztą, co tu się dziwić, wszystko co strzela i trafia dla tego pojazdu będzie śmiercionośne. Ale jeżeli będziemy, będziecie flankowali, no to na pewno przyspieszy to ekspienie drzewka włoskiego, chociaż wciąż wydaje mi się, że jednak Centauro ze swoim bardziej urozmaiconym uzbrojeniem, szczególnie no, głównie mówię o pociskach, wydaje mi się pojazdem lepszym. AUBL siedemdziesiąt cztery H V G nie będzie moją ulubioną premką, nie będzie w mojej top piątce nawet. Mimo wszystko to jest pojazd premium, który był do zdobycia za free. No, trzeba było spędzić trochę godzin na zabawach tutaj w, w evencie, na zabawie w evencie, aby go zdobyć, ale z pewnością tym osobom, które go zrobiły i wciągnęły do swojego hangaru, tak jak ja, na pewno się przyda. Teraz na temat, na tematy inne. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, gaijin opublikował kolejną zmianę, która zostanie wprowadzona w, po, po update'cie jeden dziewięćdziesiąt jeden. Bardzo ciekawa opcja, filtrowanie rotacji map, czyli w końcu będziemy mogli wyłączyć po prostu mapę, na której nie lubimy grać i zaznaczyć te, które lubimy najbardziej. Będzie większe prawdopodobieństwo rzucenia nas właśnie na te mapy. Minus tego wszystkiego jest taki, że ta, ta opcja będzie dostępna tylko i wyłącznie dla posiadaczy kont premium. I teraz dla tych, którzy tutaj mogą zacząć kręcić nosem, Argumentacja Gaijin jest, wydaje mi się, logiczna, bo to jest cytat: ograniczamy funkcję dla kont premium, ponieważ nowa mechanika wydłuży czas oczekiwania i gdyby wszyscy gracze mogli tak wybierać, niektóre misje nie byłyby wcale dostępne. To jest prawda. Pamiętajmy o tym, że to, że nie wiem, ja na przykład nie lubię powiedzmy Kurska, to nie znaczy, że ktoś inny tej mapy bardzo ktoś inny tą mapę bardzo lubi. Tak więc spowodowałoby to dużo zamieszania i mimo tego, że często musimy i tak stać długo w kolejce, aby wejść do gry, to wydłużyłoby albo w zasadzie uniemożliwiło dostanie się do, do samej gry. Opcja wydaje mi się ciekawa, zobaczymy, na jak długo zostanie ona wprowadzona, tak samo jak to, czy AUBL zostanie na bateratingu, na którym jest. No i mam nadzieję, że Gaijin nie wykombinuje innej magicznej sztuczki, jak na przykład wprowadzenie dodatkowych pocisków do tego pojazdu, co już w historii się zdarzało, również z pojazdami unikatowymi. Co mnie rozbawiło, to komentarze, które możecie sobie sami poczytać właśnie pod artykułem związanym z filtrowaniem rotacji map. Sprytnie zmieniony temat przez użytkowników forum polskiego oczywiście i zejście na bombowce. Tutaj w wielkim skrócie wielkie narzekanie na to, że bombowce nie zachowują się tak, jak zachowały się faktycznie, że są zbyt łatwe do zestrzelenia i tak dalej. Rozbawiło mnie to bardzo. Ja osobiście znam, nie jestem pewien, czy więcej niż jednego pilota, który, który gra w tą grę bombowcami głównie i wie, w jaki sposób się tymi, tym typem maszyn bawić. Pozostali, ja chyba tutaj nikomu nie muszę tłumaczyć, wykorzystują bombowce po prostu jako wyścigówki uzbrojone w ciężki ładunek po to, aby jak najszybciej zniszczyć bazę i jak się uda wrócić na lotnisko. I tyle. Niewielu jest pilotów bombowców, którzy faktycznie starają się wznosić, wyczekać, zobaczyć, co się wydarzy i wtedy nabierawszy w odpowiedniej wysokości po prostu niszczyć cele, cele dla bombowców, żeby robić to jakoś z głową. Póki co, tak jak mówię, to jest z reguły wyścig, pikowanie w dół i tyle w temacie. Jeżeli tak będziemy latali, to nie ma po co narzekać. A odnośnie tego, że potrzebne były samoloty do zestrzelenia bombowca, a nie samolot, no cóż, proponuję popytać się, może macie wśród znajomych pilotów, jeżeli nie, no to ja zrobię tutaj <laughs> kolejny wywiad, przynajmniej postaram się z jednym z pilotów i on wam wytłumaczy, jak zbudowany naprawdę jest samolot i ile wystarczy do tego, aby ściągnąć go z nieba na ziemię.
Jestem ciekaw waszej opinii na temat Aubla. Jakie, jakimi wynikami póki co możecie się pochwalić, o ile je, już je macie, jeżeli nie, no to prawdopodobnie część z was już wkrótce będzie je miała. No i czy podzielacie moją opinię, czy jest to coś dla was takiego, czego oczekiwaliście i spełnia wszystkie wasze oczekiwania. Jak dla mnie, tak powiedziałem, AUBL premka darmowa pomoże i zarobić i wyekspić do mojego stylu gry. E, średnio się nadaje. E, mimo wszystko nie żałuję, że spędziłem te wszystkie godziny na to, aby ten pojazd zdobyć. Na dzisiaj Wam dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach War Thunder po polsku już wkrótce. Bawcie się dobrze. Cześć.